Witam na kanale CPS, Centrum Przygotowania Sportowego. Ja nazywam się Igor Dzierżanowski i zapraszam na recenzję fitlight. Sprzęty tego typu są nadal dosyć mało znane w Polsce i myślę, że nawet większość trenerów czy wyczynowych zawodników może nie kojarzyć tego sprzętu. Dlatego jeżeli chcecie zgłębiać swoją wiedzę odnośnie takich ciekawych urządzeń treningowo-diagnostycznych, to zostańcie do końca. Fitlight pochodzi z Ameryki, główne siedziby są w Stanach Zjednoczonych oraz Kanadzie, ale mamy także polskiego dystrybutora. Zestaw, który tutaj trzymam, to fitlight Trainer 8 Pack, czyli zestaw zawierający 8 świecących wysepek. Na pewno można go kupić także w zestawie z 4, 12 i 16 wysepkami. Jeżeli chodzi o ceny, to nie chciałbym tutaj podawać jakichś dokładnych cen, ponieważ zarówno producent, jak i polski dystrybutor na swoich stronach internetowych nie zamieszczają cen. Należy napisać do polskiego dystrybutora i poprosić o ofertę, ale w 2019 taki zestaw 8 kosztował około 19 tysięcy złotych. Z racji, że dolar w ostatnim okresie dosyć mocno zdrożał, podejrzewam, że w tej chwili ten zestaw może być trochę droższy. Zróbmy sobie teraz taki szybki unboxing. Zestaw przychodzi do nas w takiej walizce, nie ma żadnych dodatkowych pudełek, kartonów i tak dalej. Walizka, jak widać, jest solidna, porządna, wygląda, jakby miała być niezniszczalna, ale niestety przy okazji jest też bardzo duża i dosyć ciężka. Po otwarciu w środku zestaw prezentuje się w taki sposób. Mamy tutaj jakieś tam instrukcje, co trzeba zrobić, numer seryjny i tak dalej. Wysepki, światełka, czyli ta najważniejsza część. Dedykowany tablet. Takie adaptery do wysepek, które można podczepić tak, żeby potem do jakiegoś drążka, do jakiegoś kijka, pachołka można było je zamocować. I dwie ładowarki, jedna ładowarka do tableta, druga ładowarka do tych wysepek. I te wysepki w tej chwili, tak jak są umieszczone w walizce, to nie ładujemy każdej oddzielnie, tylko wszystkie razem w walizce poprzez podczepienie tego kabelka do tego drugiego kabelka, który tutaj wystaje. Czyli podczepiamy, hop, do kontaktu i w tej chwili ładujemy wszystkie wysepki naraz. Jeszcze są tutaj takie rzepy, ponieważ wysepki z tyłu mają właśnie też taki rzep przyklejony. Ten możemy sobie przykleić na przykład do ściany i przymocować wtedy tą świecącą wysepkę do ściany.
Fitlight to innowacyjne urządzenie, które służy głównie do treningu szybkości reakcji i percepcji, czyli możemy dzięki temu polepszać swój refleks czy widzenie obwodowe, ustawiając światełka w różnych miejscach. Staramy się zgasić jak najszybciej to, które w danym momencie się zapali. Oczywiście urządzenie można wykorzystywać na bardzo wiele różnych sposobów. Mamy w aplikacji kilka modułów, możemy też stworzyć jakąś tam własną sekwencję, także to, w jaki sposób wykorzystamy, będzie zależało czy to od trenera, czy od danej dyscypliny sportowej, czy od tego, co chcemy po prostu osiągnąć. Ale między innymi możemy użyć sobie fitlight do właśnie szybkości reakcji takiej prostej, gdzie zaczepimy sobie światełka na ścianie i staramy się po prostu je jak najszybciej gasić. Możemy sobie też użyć fitlight w czasie jakiegoś treningu, czyli tam, gdzie się zapali jakieś światełko, to trzeba wykonać jakąś czynność, trzeba gdzieś jak najszybciej dobiec, zgasić i tak dalej, i tak dalej. Możemy także użyć fitlight do jakichś gier, zabaw dla dzieci, w rehabilitacji. Możemy także tworzyć różnego rodzaju testy sprawnościowe, czyli gdzieś tam światełka będą się w konkretnym ułożeniu zapalać i trzeba je jak najszybciej pogasić i jakby mamy wtedy czas, nie dość, że każdego tam poszczególnego zgaszenia, to jeszcze całości. I też niewątpliwie dużym plusem jest to, że fitlight oprócz czujnika dotyku jest także czujnik ruchu, czyli nie tylko gasimy poprzez dotknięcie, ale także poprzez na przykład machnięcie czy przebiegnięcie obok tej wysepki, jeżeli tak sobie to ustawimy w ustawieniach. Można dzięki temu zrobić na przykład pomiar odcinkowy jakiegoś takiego krótkiego sprintu, ponieważ zasięg pomiędzy tymi światełkami a tabletem, to jak producent podaje, jest od około 40 do 70 metrów w jakichś tam bardzo dobrych warunkach. I dzięki temu możemy sobie na takim dystansie na przykład zmierzyć sprint, tak? Czas biegu sprinterskiego czy jakiegokolwiek innego. Także możemy wykorzystać rzeczywiście to do bardzo wielu różnych rzeczy. I ze względu na to ten sprzęt będzie kierowany głównie do wyczynowych sportowców, ale także amatorów, może być także używany właśnie do zabaw z dziećmi czy rehabilitacji, ale ze względu na to, że cena jest naprawdę bardzo wysoka, no to myślę, że raczej będzie pojawiał się bardziej w sporcie wyczynowym i to nawet bardziej w klubach sportowych czy w związkach sportowych niż u indywidualnych sportowców czy trenerów. Postaram się teraz powiedzieć troszeczkę o specyfikacji technicznej, troszeczkę opiszę poszczególne elementy zestawu, natomiast od razu chcę powiedzieć, że prawdopodobnie nie powiem o wszystkim z racji, że no jest tutaj sporo różnych aspektów, o których można powiedzieć, a też producent amerykański i polski dystrybutor na swoich stronach nie zawierają zbyt wielu informacji z takiej stricte technologicznej specyfikacji. Także to, co tam mi się udało wyciągnąć, to powiem. To, co też sam zdążyłem już zaobserwować, to też powiem, ale prawdopodobnie zawsze znajdzie się coś, co mogłem niestety pominąć lub nie zauważyć.
Zacznijmy od tych wysepek, światełek. Ja roboczo będę to nazywał najczęściej wysepkami, ponieważ producent nie ma jakiejś konkretnej nazwy na to. Zazwyczaj nazywa to właśnie światełkami. Wydaje mi się, że wysepka będzie taka może bardziej trafnym sformułowaniem. Jeżeli chodzi o taki wygląd zewnętrzny, no to jest to taki dysk dosyć duży, z taką szybką plastikową od strony, gdzie właśnie klikamy czy machamy. Wydaje się, że ta szybka nie powinna być jakaś super wytrzymała, ponieważ jest taka przezroczysta i o dużej powierzchni, ale producent podaje, że jest bardzo wytrzymała, że jest wytrzymała na uderzenia, jest wytrzymała na warunki atmosferyczne, czyli na zachlapania i można dzięki temu stosować fitlight zarówno w pomieszczeniach, jak i w treningu na zewnątrz. Z drugiej strony mamy taki czarny plastik i adapter. Możemy sobie go odczepić i ten jest akurat z rzepem. Drugi to jest adapter do tyczki. I do tego rzepowego jeszcze w zestawie mamy takie krążki rzepowe z taśmą klejącą z tyłu. Możemy sobie je przykleić na przykład do ściany, później mocujemy sobie ten adapter rzepowy i to już się całkiem nieźle trzyma. Jeżeli chodzi o mocowanie adapterów, to mamy tu takie wcięcia, trzeba dopasować, przekręcamy około 30 stopni, no i już na przykład ten do tyczki możemy sobie do standardowej tyczki wpiąć. Jedynym ewentualnym minusem jest to, że on niestety dosyć łatwo się odczepia, ponieważ sam dysk fitlight jest dosyć ciężki i jeżeli na przykład mamy zadanie, w którym uderzamy, no to przy jakimś tam kilku uderzeniach, gdzie jeszcze nadamy lekką rotację, może nam to spowodować, że po prostu odczepi nam się dysk od adaptera. Oprócz tego z tyłu mamy także takie dwie elektrody, które służą do ładowania i musimy odpowiednio tą wysepkę wsadzić do walizki, żeby naładować. Jest też tutaj taki, co wygląda jak przycisk, ale to jest taka wypustka polakierowana na biało, ponieważ to nam daje informację, w jaki sposób musimy wsadzić tą wysepkę do walizki, żeby rzeczywiście te elektrody się tam dobrze stykały i sprzęt został naładowany. W poprzednich wersjach nie było takiej tutaj wypustki z tym białym, tylko po prostu była biała kropka i ona dosyć szybko potrafiła się zmazać. W tej chwili, jak jest to w formie takiej wypustki, to podobno ten kolor trzyma się dłużej. Poza tym nawet jeżeli się zmaże, no to będziemy widzieć ten taki wystający element, także no, będzie to jakby łatwiej usytuować w ładowarce. To z takich rzeczy, jeżeli chodzi o wygląd. Jeżeli chodzi o takie bardziej techniczne sprawy, mamy tu lampki w środku i lampki po obwodzie. Możemy wybrać, czy mają się świecić i jedne, i drugie, czy mają się zapalać tylko te środkowe, albo tylko te na zewnątrz. Możemy regulować czułość dotyku, co jest całkiem fajne, czyli czy mamy go gasić poprzez lekkie, czy bardzo mocne uderzenie. I możemy też właśnie ustawić czujnik ruchu, czyli tam zakres jest od 10 do 80 cm I możemy ustawić, że właśnie na przykład 10 cm to musimy machnąć na takiej wysokości. No jak ustawimy 80, no to na dowolnej wysokości do 80 cm machnięcie spowoduje, że zgasimy lampkę. Lampki mogą się świecić w 6 różnych kolorach, mogą także dawać sygnały dźwiękowe. Nie ma tu też żadnego włącznika, żadnego poziomu baterii, tak naprawdę żadnych jakichś takich dodatkowych rzeczy na samej tej wysepce nie ma. Połączenie odbywa się poprzez tablet, poprzez dedykowaną aplikację, która jest na tym tablecie zainstalowana i tam po prostu możemy wybrać połączenie się z wysepkami. W inny sposób tak naprawdę samych wysepek nie jesteśmy w stanie w żaden sposób wykorzystać. Jeżeli chodzi o tablet, to mamy go w zestawie, jest 10-calowy ekran. Tablet jest w takiej gumowej osłonie i producent oraz dystrybutor zalecają, żeby tej osłony nie zdejmować, zresztą jest to tutaj wszędzie napisane, ze względu na to, że mamy wetknięty tutaj taki odbiornik, który łączy się z tymi wysepkami i w momencie, kiedy by ten odbiornik wypadł, podobno nawet jak go włożymy z powrotem, to może być problem z połączeniem. Ja może teraz ten tablet uruchomię, ponieważ niestety on się dosyć długo uruchamia, jest taki dosyć toporny, zresztą sami zaraz zobaczycie, jak długo on się będzie włączał. Jeżeli chodzi jeszcze o tablet, bateria w nim trzyma w miarę przyzwoicie, w miarę długo, także to nie jest jakimś tam problemem. O, tu jeszcze taki trochę dziwny dźwięk, jak połączenie kiedyś za czasów modemu z internetem. Nie wiem, czy niektórzy pamiętają. Na tablecie jest zainstalowany Android, na tym Androidzie jest wgrana aplikacja fitlight i przez nią właśnie obsługujemy sobie te wysepki, ale nie możemy skorzystać z żadnego innego tabletu, czyli nie możemy sobie tej aplikacji pobrać, o, uruchomiło się, nie możemy sobie tej aplikacji pobrać na swój telefon, na swój smartfon, na swojego tableta, możemy korzystać tylko z tego i nawet jeżeli tutaj byśmy coś zrobili, usunęli tą aplikację, to też nie możemy jej ponownie pobrać, powinniśmy się zgłosić do dystrybutora i on nam to naprawi. I mimo że tu jest wgrany Android i możemy sobie wyjść gdzieś tam do menu, do takiego pulpitu, to producent i dystrybutor nie zalecają, żeby korzystać tutaj z czegokolwiek innego niż ta aplikacja fitlight, ponieważ ten tablet i tak już jest bardzo wolny. Jak jeszcze byśmy zaczęli uruchamiać tu jakieś inne aplikacje, coś zgrywać i tak dalej, i tak dalej, no to może się okazać, że zupełnie ta aplikacja będzie jeszcze wolniej chodziła, będzie się jeszcze wolniej uruchamiał albo coś się po prostu będzie w trakcie korzystania psuło.
Jasność ekranu w tablecie jest ustawiona na maksa. Ja niewiele widzę w takiej pogodzie, przy takim słońcu. Natomiast tutaj na kamerze to już w ogóle nic nie widać, ponieważ wszystko się odbija. Jeżeli chodzi o wysepki, to mamy taki ustawiony krótki T-test, bo tylko chcę pokazać po prostu, jak to wygląda. Nie będę go robił na maksa, odległości też są trochę za małe, ale światełka też ustawiłem z maksymalnym świeceniem LEDów. Mam nadzieję, że będzie je widać na tym filmie. Zobaczmy.
W czasie nagrywania na powietrzu przy całkiem sporym nasłonecznieniu wyszła mi bardzo nieciekawa i mało funkcjonalna rzecz, ponieważ chciałem wykonać pokazowo T-test i mam go tutaj zapisanego. Już wcześniej sobie utworzyłem taki trening. Natomiast wcześniej zaznaczyłem, że mają się świecić LEDy tylko po obwodzie wysepek, po to, żeby po prostu zaoszczędzić trochę baterię. No a z racji, że jest duże nasłonecznienie, uznałem, że lepiej będzie widać, jeżeli będzie się świeciło intensywnie i nie tylko po obwodzie, ale także w środku. No i niestety nie da się tego zmienić tutaj przed samym treningiem. Trzeba wyjść z tego treningu. Jeżeli chodzi o intensywność, to ustawiamy ją sobie tutaj na panelu głównym w ustawieniach. Mamy intensywność i jeszcze filtr jakiś słoneczny. A żeby świeciły się nie tylko LEDy po obwodzie, ale także w środku, to musimy sobie wejść w tworzenie treningów. To jest w oddzielnym polu menu. Wchodzę w ten, który mam zapisany, muszę go wyedytować. No i tu dopiero mogę zmienić. Mam ustawiony ring only, może być też center only, a chcemy, żeby było full. No i teraz mogę sobie to dla wszystkich zapisać. Mam nadzieję, że się zapisało, tak. Dla wszystkich kroków, które mam ustawione. To muszę sobie teraz ponownie zapisać. Hop. Wyjść, jeszcze raz wrócić w te już zapisane i on teraz mi się jako oddzielny trening zapisał. I dopiero teraz będę miał pełne świecenie z maksymalną mocą. Ale no sporo było przy tym roboty tak naprawdę. Powinno to być gdzieś tutaj, żeby szybko można było to zmienić. Powiedzmy sobie jeszcze troszeczkę o tej walizce i o baterii w wysepkach, ponieważ to jest moim zdaniem bardzo ważny temat. Zobaczcie, jeżeli chodzi o ładowanie tych wysepek, to trzeba je włożyć w taki sposób, żeby te właśnie piny, te takie elektrody stykały się z tymi tam na dole drucikami. Czyli ten znacznik biały powinien być właśnie w taki sposób, jak tutaj wszystkie są poukładane. Zdarzyło mi się raz, że wtykając gdzieś tam ta blaszka, zobaczcie, ona się rusza, troszeczkę się wygięła, trzeba było ją naprostować. O, tutaj zobaczcie, one są ogólnie troszeczkę powyginane. Także no nie jest to jakiś super wygodny sposób ładowania. Ta walizka też jest bardzo duża. Tak jak możecie zauważyć, to jest zestaw 8, ale walizka jest uniwersalna także dla 12 wysepek, czyli można wyjąć te gąbeczki i jakbyśmy mieli jeszcze 4, albo byśmy kupili po prostu zestaw 12 wysepek, to byśmy dostali taką samą walizkę. To ładowanie, które tam wcześniej wspominałem, no to odbywa się przez ten kabelek i podczepiamy sobie to do sieci. Jeżeli chodzi o same wysepki i działanie tej baterii w wysepkach, no to niestety jestem tutaj bardzo zawiedziony, ponieważ one wytrzymują około tam 3, może 4 godzin ciągłej pracy, ale największym minusem jest to, że rozładowują się także w momencie, kiedy nie są używane.
Za pierwszym razem, jak dostałem ten zestaw, naładowałem sobie, bo z racji, że to się musiało długo ładować, przez cały dzień ładowałem. Uznałem, że nie będę jakby tego za mocno przeładowywał i w momencie, kiedy tam minął ten zalecany czas, odłączyłem od ładowania. Wysepki też wtedy świecą się na kolor zielony, także wiadomo, że są naładowane. I następnego dnia chciałem z nich skorzystać, to myślałem, że zestaw jest w ogóle zepsuty, bo nie mogłem się z niektórymi połączyć, niektóre mrugały na czerwono. Po czym się zorientowałem, bo nie wpadłem na to jakby na początku, bo wydawało mi się, że to bardzo dziwne, że one po prostu przez noc się rozładowały. I to jakby bardzo utrudnia czasami pracę, zwłaszcza jeżeli byśmy chcieli sobie ich używać sporadycznie, czyli zrobić jakiś tam element treningowy, po czym je schować i na przykład, nie wiem, wieczorem czy następnego dnia znowu ich użyć na kilka minut czy na godzinę. No to niestety tak się nie da, ponieważ za każdym razem trzeba ładować je do pełna, żeby móc troszeczkę z nich pokorzystać.
Pokażę teraz, jak wygląda sam proces ładowania. Czepiam kabelek. No, nie wszystkie się zapaliły, prawdopodobnie są troszeczkę źle wciśnięte. No właśnie, to wbrew pozorom nie jest wcale takie proste, żeby dobrze je w tej walizce umieścić. Teraz te, które się świecą na pomarańczowo, są w trakcie ładowania, czerwony, czyli tu mamy jeden mocno rozładowany, no i zielony teoretycznie naładowany. Jeżeli chodzi o aplikację, to nie jest ona jakaś specjalnie nowoczesna, piękna graficznie, nie jest też jakaś bardzo intuicyjna. Dystrybutor też zaleca i przeprowadza z nami takie szkolenie krótkie odnośnie działania fitlight i tej właśnie aplikacji, ponieważ samemu nie byłoby wcale tak łatwo się w niej połapać. To, co jest tutaj też moim zdaniem taką dosyć sporą wadą, to kwestia połączenia się z tymi wysepkami. W tej chwili zobaczcie, mam ustawione, że powinienem się połączyć z 8 wysepkami w jednej grupie, a połączyłem się tylko z 7. I też jest tak, że nie mogę sobie wejść i tam zrobić sobie jakiegoś dowolnego treningu, tylko muszę wcześniej ustalić, z iloma wysepkami chcę się połączyć, stworzyć specjalną grupę, gdzie będzie albo, nie wiem, wszystkie wysepki będą w jednej grupie, albo stworzymy sobie na przykład dwa stanowiska pracy i w jednej będą 4, w drugim stanowisku pracy na przykład dla drugiej osoby też będą 4. No to to wszystko musimy już zdefiniować tutaj wcześniej, czyli z menu wchodzimy w połączenie i tutaj sobie to wszystko ustawiamy, a dopiero później możemy przejść do treningu i ten trening musi być dopasowany do tych założeń, które tutaj wcześniej ustaliliśmy. I teraz na przykład właśnie mam jedną grupę z 8 wysepkami, ale połączonych mam tylko 7 i nie ma właściwie żadnej informacji, czy jakiś reszta wysepek jest w zasięgu, jaki tam jest ich poziom baterii i tak dalej, nic takiego tu nie ma. No i niestety bardzo często tak właśnie mam, że mam ten problem z połączeniem. Spróbuję tu jeszcze, można coś tam próbować klikać, te połączenia, różne rzeczy tutaj klikać, żeby on po prostu ponownie próbował się połączyć. O, teraz na przykład udało się połączyć z 8 wysepkami. Tak. No i dopiero teraz możemy przechodzić sobie do jakiegoś treningu. Tu mamy do wyboru 3, 4 rodzaje treningów. Nie będę opisywał całej aplikacji, ponieważ to by za długo trwało. Dodam tylko, że możemy też wprowadzać swoich zawodników, możemy też tworzyć własne schematy treningów. I jeszcze taka jedna rzecz odnośnie tego połączenia się z tymi wysepkami. Jeżeli wybieramy sobie, z iloma chcemy się połączyć, to musimy je kliknąć, czyli to są konkretne wysepki. Jeżeli wezmę sobie tam później, że chcę mieć jedną grupę, 4 wysepki, to to będą konkretne wysepki, dlatego też zresztą dystrybutor poleca sobie je podpisać. Nie wiem, czemu one nie są z marszu w jakiś sposób podpisane, natomiast dobrze jest je mieć ponumerowane i ułożone w jakimś tam schemacie, żeby po prostu później łatwiej było z nich korzystać. Pokażę teraz na szybko, jak to działa na przykładzie tych 4 wysepek. W tej chwili ustawione jest, że trzeba będzie kliknąć. Możemy też ustawić tak, żeby trzeba było machnąć, a nie dotykać. I jeszcze możemy sobie włączyć sygnał dźwiękowy. Jeżeli po danym ćwiczeniu będziemy chcieli je zapisać, to ono nam się zapisuje w pliku. Możemy sobie wtedy wejść w menadżer plików, wyszukać plik CSV z tą datą, kiedy zapisywaliśmy, wysłać sobie to mailem i jeżeli otworzymy na komputerze, to mamy taki plik w Excelu, który wygląda mniej więcej w ten sposób. Jest bardzo dużo różnych liczb. To było akurat jedno niezbyt skomplikowane zadanie wykonane przez jedną osobę, a zobaczcie, ile mamy tabelek i w jaki sposób to wygląda. No jeżeli by tych zadań było więcej albo osób byłoby więcej, no to ten plik po prostu będzie bardzo duży, no i też trzeba umieć się w nim połapać. No i jest jeszcze jedna rzecz, czyli taka aplikacja przeglądarkowa. Jeżeli jesteśmy połączeni tabletem z internetem, no to on nam też te zapisane dane będzie właśnie wysyłał do tej platformy. No i tu też możemy sobie przeglądać i analizować te dane. Natomiast też moim zdaniem nie jest to jakoś bardzo intuicyjne i nie jest to jakoś super fajnie graficznie wykonane. Ja z tego za dużo nie korzystałem, także nie będę po prostu jakoś też się nad tym rozwodził.
Przejdźmy do podsumowania. Zacznę od plusów i pierwszym i zarazem moim zdaniem największym plusem fitlight jest to, że wysepki prócz czujnika dotyku mają także czujnik ruchu, czyli możemy je gasić nie dotykając ich. Dzięki czemu można też użyć sobie tych wysepek jako takiej, powiedzmy, trochę fotokomórki do biegów na jakimś tam krótkim dystansie. Jako drugi plus mogę podać, że te wysepki są całkiem ładnie skonstruowane, no jest tutaj dużo tych światełek, są odporne na uderzenia, są odporne na wodę, na warunki atmosferyczne, chociaż tego akurat nie testowałem, no ale tak podaje producent. I trzecim plusem będzie to, że mamy dosyć obszerne możliwości, jeżeli chodzi o analizę danych. Czyli możemy sobie zapisać dany trening, który zrobiliśmy, wyeksportować sobie go na komputer, tam otworzyć w Excelu. Wprawdzie te tabelki nie są zbyt piękne i trzeba troszeczkę się tam nauczyć ich obsługi, ale no mamy tam informacje odnośnie czasu zgaszenia każdej poszczególnej lampki w danym treningu, czyli nie tylko jakąś sumę i średnią, ale też poszczególne elementy. Także jeżeli ktoś potrzebuje takich bardziej dokładnych analiz lub taki trening sobie wyznaczy, że potrzebuje tych poszczególnych danych, no to tutaj taka możliwość będzie. Przejdźmy do minusów i tych jest niestety troszeczkę więcej niż plusów. Moim zdaniem niektóre są naprawdę dyskwalifikujące, ale no wszystko zależy, co kto potrzebuje. Pierwszym, który mogę wymienić, bo już większość ich powiedziałem podczas recenzji, to jest chociażby to, że ta bateria, akumulator w każdej lampce jest naprawdę słaby i rozładowuje się nawet kiedy nie korzystamy z tych lampek. O tym nawet informuje nas producent, ponieważ w tych wszystkich tutaj ulotkach, instrukcjach jest to napisane, że przed każdym użyciem trzeba ten sprzęt naładować i że te lampki działają, teoretycznie są cały czas włączone, nawet kiedy z nich nie korzystamy, no ale moim zdaniem to jest duży minus, bo one bardzo szybko się rozładowują. Dodatkowo trzeba je też bardzo długo ładować, bo 10-12 godzin tak podaje producent. Drugi minus no to jest to, że mamy tylko możliwość korzystania z dedykowanym tabletem, tym, który jest w zestawie. Nie możemy tej aplikacji zainstalować nigdzie indziej. Od razu trzeci minus jest taki, że ta aplikacja nie jest zbyt piękna ani intuicyjna, także mogłoby to być na pewno wszystko dużo lepiej dopracowane. Czwartym minusem będzie to, że mamy tą walizkę ogromną. Ona jest wprawdzie może i ładna i odporna na różnego rodzaju uderzenia, ale jest bardzo duża, jest mało taka kompaktowa, tak? Jakby gdzieś chcemy zabrać sobie ten sprzęt ze sobą, no to ta waliza naprawdę waży i zajmuje dużo miejsca.
Piąty minus, co też już mówiłem, no to jest to, że czasami występują kłopoty z połączeniem się z tymi wysepkami, czyli odpalamy tablet, który się długo uruchamia, a potem jeszcze męczymy się z tym, żeby te wysepki wszystkie się prawidłowo połączyły z aplikacją. No i ostatnim minusem, <laughs> ale niestety też bardzo ważnym, jest chociażby ta cena. Niestety fitlight to jest bardzo drogi sprzęt i tutaj nie ma co się oszukiwać. Prawdopodobnie mało kto będzie w stanie sobie na taki sprzęt pozwolić. Tak jak powiedziałem na początku filmiku, raczej będą to jakieś większe kluby sportowe czy kadry narodowe. W internecie jest tak naprawdę mało takich recenzji, po polsku to chyba nie ma żadnej, więc no, kupujemy troszeczkę kota w worku. Ja szczerze mówiąc też nie spodziewałem się, że będzie aż tyle minusów i to takich naprawdę moim zdaniem ważnych. To, co mogę jeszcze tak krótko na koniec podsumowując powiedzieć, no to, że sprzęt jest ciekawy, ma fajne funkcje, te plusy wprawdzie nie ma ich dużo, ale no są takie znaczące, co może wyróżniać fitlight od innych tego typu urządzeń. Muszę też dodać, że kilka lat temu tak naprawdę nie było nic innego na rynku, istniał tylko fitlight, więc nie miał za bardzo żadnej konkurencji. A w tej chwili mamy inne sprzęty, które działają na troszeczkę podobnej zasadzie. Większość z nich nie ma czujnika ruchu, także tym się to zazwyczaj różni od Fitlighta, ale jeżeli chodzi o czujnik dotyku, takie urządzenia mamy. No i są one i dużo tańsze, i dużo moim zdaniem lepiej skonstruowane, dużo bardziej kompaktowe i mają fajniejsze aplikacje. No ale o tym też powiem w innych filmikach. Tu mamy fitlight. Na pewno znajdą się odbiorcy, na pewno znajdą się osoby czy kluby, które będą takiego właśnie sprzętu potrzebować. No ale myślę, że powinny tu być poczynione duże zmiany, tak? To powinno być dużo lepsze za tą cenę. To by było na tyle. Jeżeli podobała Ci się ta recenzja i taka forma filmików z ciekawymi sprzętami, które są dosyć mało popularne, zostaw łapkę w górę, zasubskrybuj kanał, udostępnij filmik swoim znajomym. No i do zobaczenia w kolejnej produkcji. Biceps, piona.